Unikam teraz supermarketów. Wam polecam to samo, ale ostatnio w poszukiwaniu nowych czekolad zapuściłam się do jednego z nich i odkryłam coś bardzo ciekawego. Wiele razy prosiliście mnie, abym w jednym z odcinków opowiedziała Wam o czekoladach powszechnie dostępnych w jakimś supermarkecie. No niełatwo teraz się robi takie zakupy, ale przygotowana bojowo wybrałam się do Auchan. Sytuacja wyglądała dramatycznie. Maseczka, okulary, nie widzę nic. Kto nosi okulary, dokładnie wie, o czym mówię. W takiej sytuacji trudno rozpoznać własną matkę. Ale przetarłam szkła, no i patrzę i widzę, okej, są czekolady na W, są czekolady na L, są czekolady na G. To znam, to znam, to nuda. I w pewnym momencie mój wzrok zatrzymał się na bardzo kolorowych, kuszących opakowaniach. Przyglądam się im bliżej i widzę Great Taste, Organic, Fair Trade. Jestem zainteresowana coraz bardziej. A więc czytam skład. No jest okej, więc ja chcę wyjść z tymi czekoladami do domu. Zabrałam kilka z nich. Co tam? Tak naprawdę zabrałam wszystkie, które były i zabrałam się do szczegółowej degustacji. Kupowanie dobrej czekolady w supermarketach może być dużym wyzwaniem, ale w mojej książce Jedz czekoladę i żyj 100 lat podpowiadam, jak robić to dobrze i na co zwracać uwagę, ale pokazuję też sposoby, jak dzięki czekoladzie odnaleźć odrobinę spokoju, który jest nam teraz tak bardzo potrzebny. Książkę możecie kupić na stronie www.czekolada.alt.pl. Dobra, wracam do Chocolate and Love. Ujmująca nazwa, prawda? Ale nie o samą miłość do czekolady tutaj chodzi, bo tak naprawdę historia tej czekolady to też historia miłości szkocko-duńskiej. Para zakochała się w sobie i w czekoladzie i postanowili razem zrobić coś absolutnie wyjątkowego. Historia tej pary przypomina trochę schemat rzućmy wszystko i jedźmy w Bieszczady, których jest już sporo, ale tak naprawdę nadal podziwiam osoby, które wewnętrznie na to stać, bo zawsze wiąże się to z dużym ryzykiem. Richard, geodeta, i Brigitte, prawniczka, zostawili absolutnie wszystko i zaczęli się zastanawiać, co bardzo chcą robić, a potem po prostu zaczęli to robić. Rzucili się w swoją pasję po uszy. No ich wewnętrzną potrzebą było stworzenie marki, z którą po prostu będą się dobrze czuli. Chyba się udało, bo 10 lat później kupuję ich czekolady w Polsce, a stworzone są w Szwajcarii. No zaciekawiła mnie historia tej pary, no i historia tych czekolad. Okazało się, że czekoladę Chocolate and Love znalazło już wielu zwolenników. 46 nagród Great Taste Awards. No a poza tym kilka z tych smaków zostały też nagrodzone przez Akademię Czekolady.
No to jest jednak coś. Jest to, moi drodzy, etyczna i organiczna czekolada w naprawdę przystępnej cenie. Kosztuje w Auchan 14 z małym haczkiem. To jest naprawdę ok, jak na czekoladę tej jakości. Mamy tutaj 9 wariantów smakowych. 6 z nich jest odpowiednia dla wegan. Mleczne czekolady mają w sobie aż 50% masy kakaowej, co ja uwielbiam, bo jest to kolejny dowód na to, że mleczna czekolada też naprawdę może być dobra i może nie być po prostu ulepkiem cukru z tłuszczem z minimalną dawką śruty kakaowej. Jeśli potrzebujecie cukru, to w tych czekoladach nie znajdziecie go dużo. Szukajcie gdzie indziej. Dobra czekolada, jak dobry obiad, potrzebuje naprawdę dobrych składników, ale z tego co wiem, te czekolady produkuje się tylko i wyłącznie ze składników, które są pozyskiwane z plantacji, które mają certyfikat organiczny. Tak samo jeśli chodzi o ziarna kakaowe, ale o inne składniki, na przykład cukier albo wanilię, która pochodzi tutaj z Madagaskaru. Ziarna wykorzystywane w tych tabliczkach pochodzą z Peru, z Madagaskaru albo z Dominikany. Ważną informacją jest to, że ziarna, z których zrobione są te czekolady, pochodzą ze spółdzielni certyfikowanych przez Fair Trade. Podobnie zresztą jak cukier, kawa i wanilia, które w tych czekoladach się znajdują. Opakowania Chocolate and Love są nie tylko piękne, ale to, co jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, to to, że są biodegradowalne. Testowałam je ze spokojem. Każdego dnia poświęcałam czas jednej czekoladzie. Jeden dzień, jeden smak. Przyglądałam im się z bliska i szukałam przyjemności. No i znalazłam ją. A o tym, jak cieszyć się małymi przyjemnościami, nagrałam ostatni odcinek. Link do niego wrzucam Wam tutaj. Opowiem Wam teraz krótko o smakach i o tym, czym odrobinę mnie zaskoczyły. Zaczęłam od soli morskiej i karmelu, to jest 55% kakao. Kawa, naprawdę fajna, pomarańcza, o, tu poświęciłam dużo czasu na analizę aromatu. No i na koniec zostawiłam sobie to, co chyba lubię najbardziej, czyli kremowa, ciemna klasyka. Czy mam jakiegoś ulubieńca? Tak, ale zdradzę Wam to na samym końcu. Zaczęłam właśnie od soli i karmelu. I to, co poczułam testując właśnie na spacerze w lesie, gdzie szukałam spokoju razem z nią, to to, że ta czekolada to fantastyczny balans. Sól nie jest za słona, karmel nie jest za słodki. Ja wiem, to brzmi śmiesznie, ale czasem naprawdę w czekoladach trudno jest ten balans uzyskać, żeby czekolada nie była zbyt słodko przytłaczająca, albo żeby ta sól nie ściągała gdzieś tam nas za bardzo. Ten smak jest niesamowicie równy, ale nie płaski. Odkryjecie tam zaskoczenia. Aromat nie jest zaskakujący, ale jest delikatny, tak jak cała ta czekolada, ale ja uznaję, że to jest jej wielki plus. Drugiego dnia spróbowałam kawy. No wiecie, że tutaj jest duża konkurencja i uwielbiam kawę A właściwie kawową czekoladę z Pralu albo z Beskidu. To są naprawdę czekolady, które bardzo lubię, ale w tej również można się zakochać. Kolejny dzień, kolejna czekolada, przyszedł czas na pomarańcze. No i słuchajcie, aromat. No aromat tutaj jest niesamowity. No to jest po prostu pomarańcza, ale to nie jest taki zapach pomarańczowy, który jest takim sztucznym olejkiem, tylko i przytłaczająco słodkim zapachem, tylko kiedy wącham tę czekoladę, to przychodzi mi na myśl bardziej taka gorzkawa skórka z pomarańczy, a nie słodki pomarańczowy dżem i sok. No, ja tę czekoladę po prostu mogłabym wąchać, chociaż w smaku naprawdę niczego jej nie brakuje. No i przechodzimy do finału, czyli ostatniej czekolady Chocolate and Love, z którą miałam okazję się spotkać. Spotkałam się z nią wczoraj, więc emocje są jeszcze świeże. No i słuchajcie, to jest po prostu niesamowite, że ta czekolada jest tak delikatna, tak śmietankowa, tak maślana, jakby to była po prostu mleczna czekolada, a nią nie jest. Jeśli jest taka osoba, która potrzebuje się przekonać do ciemnych czekolad, a do tej pory kochała mleczne i łagodne, no to jest to naprawdę idealny start, bo ta czekolada przekona naprawdę każdego wątpiącego. Tak łagodna, po prostu tak kremowa, no jest to taka tłuściutka, otulająca kołderka, no po prostu idealna na zimę. Są to czekolady, do których z całą pewnością będę wracała, ale jestem ciekawa, czy Wy macie teraz jakieś czekoladowe odkrycia. Chętnie poczytam o nich w komentarzach pod odcinkiem. Czekam też na Wasze łapki w górę, bo to na serio dużo znaczy. A dzisiaj dziękuję już Wam za nasze wspólne spotkanie. Życzę Wam dobrego dnia i pozwolicie, że wrócę jeszcze do degustacji mojej nowej ulubienicy. Ta to jest ciemna, to jest z kawą, tamta jest pomarańczowa, a ta ma sól i karmel. Którą wybierasz? Którą wybierasz? Wiesz, która jest moja ulubiona? Moja ulubiona jest ta. To jest moja ulubiona. Chcesz powąchać? Możesz tylko powąchać. Pachnie ładnie? Pięknie.
Chyba nie jest zainteresowany.
Nie. Moja kicia.